Film ten powstał dzięki wyobraźni i pracy śląskich fotografików. Trzecie Powstanie Śląskie zakończyło się zwycięstwem militarnym i politycznym. Jego efektem było przyznanie Polsce ważnej gospodarczo części Górnego Śląska. To śląski przemysł umożliwił powstanie Gdyni i Stalowej Woli, magistrali kolejowej i rodzimej zbrojeniówki. Śląskie surowce były filarem polskiego eksportu. W drugiej Rzeczypospolitej doceniano zarówno wysiłek zbrojny, jak i jego konsekwencje ekonomiczne. Trzecie Powstanie Śląskie, choć było jednym z nielicznych udanych, jest dziś haniebnie lekceważone. Mysłowiccy powstańcy mieli swój udział w tym zwycięstwie. Przemsza płynęła jak dawniej, ale świat wokół zmienił się. Mysłowice przestały być pruskim miastem nadgranicznym. Zakątek trzech cesarstw przeszedł do historii, a wieża Bismarcka nie wyznaczała już granic Rzeszy. Z rynku odjechały francuskie tankietki. Zniknęły obce patrole. Decyzją Rady Najwyższej, podjętą dzięki salwom powstańczych karabinów, granice uległy przesunięciu. Miasto znalazło się w obszarze odrodzonego państwa polskiego. Niemieckie oddziały musiały odejść. Część mieszkańców wolała opuścić terytorium obcego państwa, Polski. Dla wielu był to dramat i źródło goryczy. Niemcy zapomnieli, że sami posiedli Śląsk siłą ledwie sto osiemdziesiąt lat wcześniej. Tylko groby i pomniki, jak ten w Mysłowicach i ten w Sosnowcu, przypominały o cenie, jaką przyszło zapłacić za polski Śląsk. dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku do Mysłowic wkroczył szwadron ułanów generała Szeptyckiego. To wydarzenie symbolicznie przypieczętowało powrót miasta w granice państwa polskiego. Uroczystość na rynku zgromadziła wielu mieszkańców świadomych, że na ich oczach staje się historia.
Niemiecką administrację z braku rodzimej kadry urzędniczej zastępowali przybysze z Poznańskiego, z dawnej Kongresówki i Galicji. Pracę podjęły szkoły i aparat sądowniczy. Sprawnie działała polska kolej, poczta, szpitale. Fedrowały kopalnie. Funkcjonował handel i usługi. Premier Lloyd George pomylił się. Zegarek w rękach małpy jednak chodził. Do przodu. Mniejszość niemiecka i Żydzi na nowo odnajdywali swoje miejsce w strukturach organizmu miejskiego. Mysłowice żyły, choć w innym już tempie. Powstała słynna fabryka stolarska Marcina Robaka. W miejsce starego drewnianego mostu na Czarnej Przemszy zbudowano nowy, żelbetonowy. Uroczystość otwarcia nastąpiła w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Nowe dzwony miały dzwonić na chwałę Bożą, a nie na trwogę. Z inicjatywy radcy magistratu Emila Kaspariego powstało pierwsze miejskie muzeum mieszczące się w gmachu magistratu. Wojna celna z Niemcami oraz wielki kryzys dwudziestego dziewiątego roku wpłynęły na stan gospodarki kraju, regionu i miasta. Zwolnienia górników z kopalni Mysłowice, zamknięcie kopalni Nowa Przemsza i Karol oraz likwidacja huty cynku Kunegunda gwałtownie zubożyło wielu mieszkańców. Tym samym odbiło się na zamożności grodu. Nowym elementem krajobrazu Mysłowic stały się bieda szyby. Wbrew obowiązującemu prawu, ryzykując zdrowiem i życiem, górnicy, wydobywając węgiel, zapewniali swoim rodzinom źródło egzystencji. Władze miasta starały się łagodzić skutki kryzysu, zatrudniając bezrobotnych przy pracach publicznych, budowie dróg, regulacji rzeki, budowie szkoły. Pojawiły się ochotnicze drużyny robotnicze, tak zwani piątkorze. Ten ironiczny epitet wywodził się od skromnej pięćdziesięciogroszowej stawki za dzień pracy. Pracowano wówczas innymi metodami i innym sprzętem. A i termin kolega z pracy miał chyba inne znaczenie niż dziś. Największą inwestycją poczynioną przez miasto była Centralna Targowica. Budowę ukończono w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym. Rzeźnia ta zaopatrywała województwo śląskie oraz część kieleckiego w produkty mięsne. Z czasem rozpoczęto eksport wyrobów.
Wysokie koszty inwestycji, niedobór zwierząt rzeźnych oraz światowy kryzys ekonomiczny i nadużycia finansowe przysporzyły firmie i miastu kłopotów. Przebudowy doczekała się miejska gazownia. Od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego ponownie podjęto się organizacji wyjazdów do pracy we Francji i Belgii. Kryzys sprzyjał migracji zarobkowej. Na początku lat trzydziestych rekrutowano do pracy za granicą około sześćdziesięciu tysięcy osób rocznie. Polskie władze miały świadomość roli edukacji w rozwoju państwa. Dorobek Prus w tym zakresie był godzien naśladownictwa. Tam nie było analfabetów. Od dawna. Nową szkołę powszechną na ulicy Górniczej otwarto w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym. Szycia przy użyciu elektryczności uczono na bezpłatnych kursach. Tradycje sportowe w Mysłowicach sięgają końca dziewiętnastego wieku. W wieku dwudziestym sportowych emocji dostarczali atleci, piłkarze i bokserzy, zapaśnicy, hokeiści i kolarze. W latach trzydziestych największe osiągnięcia odnotowały kluby K S zero sześć Mysłowice, K S Mysłowice zero dziewięć oraz R K S Siła Mysłowice. Niemieckie lub polskie brzmienie nazwiska zawodnika nie szkodziło jego karierze. Powstały dwa stadiony, na Promenadzie oraz na Słupnej. Wybudowano kąpielisko oraz pierwszy tor żużlowy. Swój rozdział dopisali członkowie klubu motocyklowego. Organizowano zarówno wycieczki, jak i międzynarodowe wyścigi motorowe. Zakątek Trzech Cesarstw, topograficzny dowód sąsiedzkiej zachłanności oraz rodzimej zdrady i głupoty, a w końcu nieszczęsnych rozbiorów, zwolna przestawał być atrakcją turystyczną. Coraz rzadziej trafiały tu eleganckie damy. Częściej zaś szkolne wycieczki, tym razem w sile aż trzech grup równocześnie. Niejedno serce biło szybciej w takich okolicznościach przyrody. Wagarowicze, zwani wówczas wagarzystami, spotykali się pod byłą wieżą Bismarcka. Towarzystwo Wycieczkowe Jaskółka wyznaczało swoim członkom odleglejsze cele i trasy. Babią Górę uznano za godną zdobycia. Jaskółka patronowała również mysłowickim muzykom amatorom.
Miasto tętniło życiem. Nadmiar pracy zapewne sprawił, że ten wydawca sam przemianował ulicę Pszczyńską. Odziani na biało młodzieńcy osobiście zaświadczali, że ten znany do dziś proszek pierze wszystko. W mieście ubyło turystów, ubyło i hoteli. Optymiści snuli dalekosiężne plany budowy portu nad Przemszą. Znamienny dla owych czasów był udział w publicznych manifestacjach. Krótka wizyta wybitnego mysłowiczanina Augusta kardynała Hlonda, prymasa Polski, zgromadziła wielu wiernych. Uroczyście świętowano rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja i dożynki. Śmierć marszałka Józefa Piłsudskiego okryła żałobą również mysłowiczan. Wykonując decyzję wojewody Grażyńskiego, w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku rozpoczęto burzenie wieży Bismarcka. Pod koniec tego samego roku w mieście ulokowano ośrodek sapersko-pionierski. Jednostkę przemianowano wkrótce na dwudziesty trzeci Batalion Saperów Górnośląskich. Uroczystą przysięgę żołnierzy tej jednostki w maju trzydziestego dziewiątego roku, mimo wyjątkowo złej pogody, oglądały tłumy mieszkańców. Agresywna polityka hitlerowskiej Rzeszy zwiastowała rychły wybuch wojny. dwudziestego piątego czerwca trzydziestego dziewiątego roku na stadionie klubu sportowego zero sześć Mysłowice odbyła się uroczystość przekazania sprzętu wojskowego górnośląskim saperom. Środki zebrane przez Fundusz Obrony Narodowej wśród mieszkańców Mysłowic oraz okolic umożliwiły zakup dwóch furgonetek z wyposażeniem saperskim. Był to jeden z licznych przejawów jedności i mobilizacji Polaków w obliczu zagrożenia. W uroczystościach udział wzięli wojewoda śląski Michał Grażyński, przedstawiciele F O N, dowódca jednostki major Skierczyński, władze miasta, organizacje polityczne, społeczne, stowarzyszenia, młodzież i dzieci oraz mieszkańcy miasta. Powołanie plutonu chemicznego saperów było dowodem, że szykowano się do wojny nowoczesnej. Nie przewidziano, że będzie bestialska.
Piękne lato Anno Domini tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Ostatnie dni pokoju. Na tym tle robiono ostatnie już zdjęcia. Kto zdecydował, by piekło pochłonęło wszelkie dotychczasowe zasady, prawa i miliony istnień? Ile z tych dzieci dożyło lata tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku? Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Trzecia Rzesza dokonała napaści na Polskę. Miasto wypełnili uciekinierzy. W areszcie osadzono szesnastu dywersantów schwytanych w Michałkowicach. Trzeciego września więźniowie konwojowani do Sosnowca podjęli próbę ucieczki. Zastrzelono ich w rejonie Ogrodu Zamkowego. Saperzy mieli ręce pełne roboty. Marszałek Śmigły Rydz rozkazał wycofać armię Kraków z Górnego Śląska. Nie podjęto się ani obrony, ani destrukcji przemysłu. Liczono na ofensywę aliantów. Ci zaatakowali Niemców ulotkami. Zakłady przemysłowe przeszły w ręce hitlerowców nienaruszone. Trzeciego września pluton mysłowickich saperów opuścił miasto, niszcząc kilka obiektów. Przekaźnik radiowy w Kosztowach oraz mosty na Przemszy, wiodący w stronę Modrzejowa oraz w zakątku Trzech Cesarstw. Inne pododdziały batalionu zniszczyły most w Bieruniu. Saperzy odznaczyli się męstwem pod Baranowem jedenastego września, budując most na Wiśle w miejsce przedwcześnie wysadzonej przeprawy stałej. Dzięki nim ocalona została część Armii Kraków. Swój szlak bojowy zakończyli dwudziestego września pod Tomaszowem Lubelskim. Jednostki niemieckie wkraczające do Mysłowic nie napotkały oporu. Żołnierze pułku S S Germania przywitani zostali przez Niemców mieszkających w mieście. Z okien wywieszono flagi ze swastyką. Zajęcie polskiej części Górnego Śląska Niemcy traktowali jak odebranie ziem utraconych. Wkrótce włączono je do Rzeszy. W mieście pojawiła się Straż Obywatelska. Urzędnicy podjęli swoje obowiązki. Zbudowano prowizoryczny most na Przemszy.
Niemcy wymordowali osoby umieszczone na czarnych listach, głównie byłych powstańców i aktywnych patriotów. Nowym niemieckim obyczajem było publiczne wieszanie wrogów Rzeszy. Wysadzono synagogę. Niemal czterystu mieszkańców pochodzenia żydowskiego wypędzono z miasta do Modrzejowa. Ich los był również przesądzony. To były pierwsze dni tysiącletniej Rzeszy. Przywrócono ruch kolejowy. Gospodarkę podporządkowano potrzebom trzeciej Rzeszy. Działały hotele. Wojna toczyła się gdzieś daleko. Odnoszono sukcesy. Życie miało toczyć się normalnie. Już w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku grupa polskich patriotów rozpoczęła wydawanie i kolportaż gazetki Braciom na otuchę. Aresztowani w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim czterdziestym trzecim zostali zamordowani w obozach śmierci. Niemieckich obozach śmierci. Pod życzliwym spojrzeniem wodza Adolfa Hitlera niemieckie dzieci pobierały nauki. W tym czasie inne dzieci mordowano w komorach gazowych. Niemiecka młodzież była przedmiotem zainteresowania i troski N S D A P. Czy te dziewczęta marzyły o mężach oficerach? Jaką wizję świata zaszczepiono im w domu i w szkole? Zdobywanie tężyzny fizycznej było prawem i obowiązkiem przyszłych żon i matek, tak jak rodzenie przyszłych żołnierzy. Imprezy sportowe przyciągały kibiców. Polskie kluby i towarzystwa sportowe zdelegalizowano. Podludzie mieli pracować, nie tracąc bezproduktywnie sił. Po ofiarnej pracy dla Rzeszy zasłużony odpoczynek. Nawet repertuar kinowy przypominał, że najważniejszy jest Befehl, rozkaz. Szkoleniem wojskowym i sanitarnym objęto wszystkich do tego zdolnych i godnych takiego zaszczytu. Początek nowej ery oznaczał jednomyślność i posłuszeństwo. Chętnie uwieczniano nastanie wielkich czasów. Niepomni doświadczeń pierwszej wojny światowej, Niemcy znów z zapałem zaczęli maszerować. Mali, średni i duzi, z fanfarami i werblami lub z orkiestrą, albo i bez. Planowano dłuższy marsz na wschód, w poszukiwaniu przestrzeni życiowej i niewolników. Maszerowanie dawało poczucie siły i jedności. Ponadto zwalniało z myślenia. Większość nie może się przecież mylić.
O cenie, jaką przyjdzie zapłacić za ten zbiorowy amok, nikomu nie śniło się w najczarniejszych snach. Mieszkańcy Rzeszy wpisani byli na Volkslisty. Na pierwszej zaufani, na czwartej podejrzani. Ślązacy najczęściej trafiali na trzecią i czwartą Volkslistę, na przykład rodziny powstańców. Niepokornym groziły represje, łącznie z wywózką do obozu koncentracyjnego. Ślązaków z czwórką karmiono podle, zatrudniano przy najgorszych pracach. Jedyną zaletą bycia gorszym obywatelem Rzeszy był zakaz wcielania do Wehrmachtu. Do czasu. Ilość uwiecznionych parad sugeruje, że maszerowanie stało się najistotniejszym objawem życia społecznego Niemców. Ale była to tylko jedna strona medalu. Od lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w Mysłowicach działało tymczasowe więzienie policyjne. Ironicznie nazywano je Ogrodem Róż lub Przedsionkiem Oświęcimia. Zdobyło ponurą sławę. Więźniów poddawano brutalnym torturom. Większość osadzonych trafiła do obozów koncentracyjnych. Przez więzienie przewinęło się dwadzieścia pięć tysięcy osób. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do czterdziestego piątego jeńcy wojenni i więźniowie, Włosi, Francuzi, Polacy i Rosjanie pracowali na terenie kopalni Mysłowice. Szanse przeżycia dla gorzej traktowanych Polaków i Rosjan były niewielkie. Trzecia Rzesza ponosiła ogromne straty w ludziach. Sięgnięto więc po gorszych Niemców z trzeciej, a potem i czwartej Volkslisty, wcielając ich do armii. Zapał tych żołnierzy do obrony Reichu i Führera był znikomy. Dezercje na froncie zachodnim były liczne, na wschodnim bez sensu. Zbyt wielka była zajadłość wobec Niemców za zbrodnie, które tam popełniono. Poza Śląskiem przyczyny obecności Ślązaków na Volkslistach i ich służba w niemieckich formacjach wciąż nie jest rozumiana. Wizje przyszłego szczęścia psuły tylko wiadomości z frontu i uroczystości jak ta. Ich synowie stracili życie z powodu wojny wywołanej przez Niemcy. Mimo to wznosili ręce w hitlerowskim pozdrowieniu. Później nie stało już czasu na podobne manifestacje, a i miejscem spoczynku dla tysięcy Niemców były odległe i obce ziemie. Ofensywa styczniowa Armii Czerwonej w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym zakończyła niemieckie panowanie na Śląsku. Mysłowice stały się na pewien czas olbrzymim szpitalem wojskowym. Nastał czas ogromnych przemian.